No i zacząłem się interesować tym Nitro na zasadzie, kto to jest. No i wyszło mi, jakie są jego dokonania w internecie. No to co, zauważyłem, że jego dokonania w internecie są takie, że osobę dla mnie świętą, człowieka dla mnie świętego Jana Pawła II nazywa wampirem z Wadowic. Nagrywa jakieś idiotyczne, nazywa to satyrą, to oczywiście nie ma nic wspólnego z satyrą, bo gdyby taką satyrę w jakimś kraju, jakbym go przeflansował do jakiegoś kraju muzułmańskiego, niechby taką satyrę zaczął stosować w kierunku Mahometa, no to albo rączki, albo główka zobaczyłby, jak długo by utrzymał rączki lub główkę swoją w całości. Na przykład widziałem taki filmik, gdzie on z wizerunkiem papieża nawołuje papież, i to ma być bardzo śmieszne oczywiście, papież, chować dzieci, papież leci. No obrzydliwe, no obrzydliwe, obrzydliwe, świńskie, chamskie zachowanie. Najgorsze jest to, że tego Nitro ogląda 2 miliony subskrybentów, miesza w głowach tym dzieciakom. Dodatkowo jeszcze no, zamieszcza treści antypolskie, nazywa nasz kraj, Polskę kurwidołkiem. Jego reakcja na ostatnie pytanie od internauty dzień po ataku Rosji na Ukrainę, czy uważa, że Rosja zaatakuje Polskę, odpowiada, że oby, tak odpowiada, oby, i życzy nam, i życzy Polsce okupacji. On to potem oczywiście w sposób absolutnie absurdalny próbuje ubrać w jakiś żart, w jakąś formę sarkazmu. No to nie ma nic wspólnego z sarkazmem. To nie ma nic wspólnego z kontrowersyjnością, bo kontrowersyjny to jest, pomimo wszystkich moich niezgodności z nim światopoglądowych, to jest Maciek Maleńczuk. To jest artysta i to jest postać kontrowersyjna. A Nitro jest zwykłym po prostu prowokatorem. Dodatkowo jeszcze pewnie obrzydliwie inspirowanym, bo on sam ujawnia i manipulatorem, to zaraz do tego dojdę, dlaczego mówię, że manipulatorem. On sam na jednym z live'ów opowiada o swoim pochodzeniu. Spontanicznie opowiada o swoim pochodzeniu, mówi, że i nie byłoby w tym nic złego oczywiście, że babcia jest Rosjanką, dziadek jest Niemcem. Co do zasady, to nie jest nic złego, ale w zestawieniu z jego antypolską działalnością, antypolskimi wypowiedziami, no to mi wiele wyjaśnia. Dlatego też, kiedy zorientowałem się, co to za postać, to nazwałem go rusko-niemieckim mieszańcem, no zgodnie z prawdą.